W dzisiejszym filmie. Ludziska, właśnie coś tam teraz znalazłem. To jest w ogóle drzewo pod ziemią. I ja... Co? Co jest? Co to? Co? Dlatego oglądaj do końca. Tup, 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 tup. I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A w dzisiejszym filmie zagramy sobie w moim zdaniem chyba najlepszy tryb w Minecrafcie. Dlatego jeżeli ci się ten odcinek spodoba, to pamiętaj o zostawieniu oczywiście łapeczki do góry oraz subika z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robisz. No i, w... no i wpadnij też na mojego Discorda, link do niego znajdziecie w opisie. I co? Już wam za chwilę pokażę, o co w tym trybie epickim chodzi. Więc widzimy się za chwilę. Klik i solo. A, jeszcze klik. Dobra, więc ludziska, w tym trybie chodzi o to, że najpierw musimy pozbierać rzeczy w trybie survi... Aha, dobra, to jest jakaś moc, mi się rosuje. W trybie survival musimy sobie prze... przedmioty różne pozbierać, żeby potem walczyć z innymi graczami, którzy, e, którzy chcą też nas zabić. A, jeszcze coś. Pewnie każdy się teraz dziwi, tylko zaraz, zaraz. Tutaj pewnie piszę, e, teraz wam się wyświetla na ekranie. Tutaj piszę, że jest tak wielki świat, ale on się tak naprawdę skurcza i, i nie można już wyjść za jego tak jakby obramowanie. Dlatego on się skurcza i jest siedemdziesięciu graczy, których tak jakby masz zabić. A najpierw sobie zbierasz przedmioty na Minecraft Survival. Dobra, więc najpierw sobie zróbmy może crafting table. Oczywiście tutaj możemy spotkać jakiegoś gracza, ale on nam jeszcze nie może nic zrobić, póki nie minie czas. Ciekawy w, ciekawy w ogóle jestem, ile jeszcze tego czasu zostało. Tutaj tego, nie, dziewięć minut. Za dziewięć minut będziemy mogli włączyć, odpalić P V P. Tak jakby odpalić P V P. Ponieważ będziemy mogli walczyć już za dziewięć minut. Oczywiście sobie pozbieram jedzonko, ponieważ to też, jak widać, jest nam tutaj potrzebne. Chyba tutaj nie ma żadnych potworów. I jest na pewno łatwiejszy survival niż tak normalnie. Ale jednak nie jest też łatwo na tym survivalu, ponieważ jest tutaj naprawdę bardzo dużo przepaści, w które można spaść i zginąć, nie? Sam tryb w ogóle jest bardzo, no długi, no nie ukrywam, długi, ponieważ yy, najczęściej się nie ginie na samym początku. Jeżeli się już ginie, to, to no i tak to długo trwa, ponieważ najpierw się zbroisz jakieś dziesięć minut. O, w ogóle tutaj jest dżungla. No, osiem minut zostało. Tu się może będziemy wspinać na dżunglę. Patrzmy sobie, co tutaj mamy na dżunglę. Co mamy w ogóle?
Te świnki. Oczywiście na samym początku gierki dostajemy z całą zbrojkę, a resztę możemy sobie e, e, pozbierać, jakby musimy sobie pozbierać. Tam był jakiś typek. O, w ogóle tarcza. Nawet nie wiedziałam, że tutaj jest tarcza. Dobra. Wiecie co? Ja tutaj poszukam jakiejś kopalni. Oczywiście w dżungli chyba nie ma żadnych kopalni, tak mi się wydawało. Zawsze jakoś chyba nie były kopalnie w dżungli. Tylko pójdę za chwilę szukać... Kurczę, ta świnka. Yy, pójdę poszukać gdzie indziej, więc szybko i widzimy się za chwilę. Dobra, więc ludziska, chciałem wam tylko poinformować o tym, że zostało jeszcze tylko sześć minut ym, gry, jakby bez walki, a ja znalazłem jakieś super obserwatorium, no i przy okazji trochę kamienia, choć takiej jakby tak dokładnie to e, kopalni żadnej ani jaskini nie znalazłem, nie umiałem jej znaleźć, dosyć długo szukałem, przy okazji sobie pozbierałem troszkę jedzonka, to w sumie widać po moim mieczyku, oraz ym, ten, y, pozbierałem sobie trochę drewna, w sumie mogę je teraz przekształcić w deski. No i lecę dalej chyba, myślę, że szukać rzeczy, ponieważ pamiętam, że w pierwszej mojej gierce, ponieważ to jest dopiero moja druga gra ym, w Minecrafcie właśnie w tym trybie, trybie, <laughs> ym, to jest moja druga gierka. Yy, no i w pierwszej w ogóle znalazłem, prawie mi się udało całą zbrojkę żelazną. Tyle żelaza, że prawie całą zbrojkę żelazną miałem. Więc wtedy naprawdę dobrze mi poszło, ale teraz widzę, że mam trochę drobne problemy z, ze znalezieniem jakiejś jaskini albo kopalni. Dlatego mus, muszę troszkę poszukać bardziej. Mm, no to co? Widzimy się za chwilę. Nie będę was zanudzać szukaniem jakby. No i myślę, że jak już znajdę, albo już się zacznie może P V P albo coś takiego, to was, to was od razu poinformuję, więc widzimy się za chwilę. I ludziska, właśnie coś tam teraz znalazłem. Wydaje mi się, że tutaj jakiś gość jest, ponieważ patrzcie, to jest taka... A. To nie, no nie, ja myślałam, że tutaj jest jakiś, jakaś nietopowa dziura i tutaj ktoś sobie wykopał dziurę, no, a tutaj tylko normalnie woda jest. No epicko. Jeżeli chcecie w ogóle więcej takich try, więcej właśnie takich odcinków z tego trybu, ponieważ mam kilka już pomysłów na e, epickie, em, epickie challenge w tym trybie, to pamiętaj oczywiście y, o zostawieniu tutaj łapeczki do góry, y, więc myślę, że tutaj pięć łapek w górę to właśnie się pojawi kolejny taki odcinek, y, no, z, y, z jakiegoś challenge'u na tym, na tym, na tym czymś. No, a ja chyba tutaj już lecę trochę kopać. O, jaskinia, nareszcie!
Ej, ludziska, wiecie, co się teraz stało? Odkryłem, że na tym trybie nie odradzają się serduszka, więc to jest dla mnie źle bardzo, ponieważ ja mam tak mało życia. No i jak ja mam tutaj sobie... To jest w ogóle drzewo pod ziemią. Drzewo pod ziemią. I ja nie wiem... Coś z tym światem jest. Ja nie wiem naprawdę... Ym, czy w ogóle jakieś serduszko mi zostanie. Znaczy, boję się, że ja po prostu prędzej zginę yy, nie na walce, tylko normalnie na yy, tym. Yy, normalnie na świecie na przykład spadnę czy coś takiego, nie? Nawet tutaj potworów nie ma, a ja, yy, a ja już prawie zginąłem, nie? Więc muszę uważać. Dopiero teraz to odkryłem. A to chyba nie znaczy o dobrym czymś, ponieważ mogę być osłabiony przy walce. Co? Co jest? Co to? Co? Czemu tu jest kurczak? Panie kurczaku, chodź tu do mnie, poczekaj. Tam jest gość! Zostało siedem sekund. Ale on ma żelazną zbrojkę, dobra. To ja chyba na niego nie lecę, nie? O kurczę. Zaczęło się, zaczęła się walka. O nie. Dobra, on gdzieś tutaj jest. Bo ja, go, bo ja widzę jego nick. Ale szkoda, że tutaj widać nick. To było... O kurczę. O nie! O nie! Eee, no i standardowo ja nie żyję, nie? Ehm. Dobra, więc ludziska, przepraszam was bardzo serdecznie, że to tak krótko trwała ta gierka, że tak się długo zbroiłem, a jednak przegrałem tak szybko, to przez moją jakby e, nieuwagę, że on na serio miał tak dobre przedmioty, a ja tak słabiutkie i się skupiłem na tym, by e, nagrywać, a nie na tym, żeby troszkę też pozbierać przedmiotów, dlatego bardzo was za to przepraszam. I mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, pięć łapek w górę, to pojawi się kolejny odcinek z, te, z tej jakby serii, e, albo no ogólnie z, e, z tej gierki, z tej minigierki w Minecrafcie się pojawi od razu kolejny odcinek, jeżeli dobicie pod tym odcinkiem pięć łapek w górę i myślę, że jakiś epicki challenge'ik, ponieważ mam już, tak jak mówiłem wcześniej, ich kilka. Dlatego co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. I co? Subskrybujcie, wbijajcie na Discorda, łapkujcie. Siemanko!